O, dobra, poczekaj. Dobra, siemanko wszystkim na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku testujemy sobie kosteczki z Lidla. No, oczywiście w Lidlu mamy kost-, kosteczki z Pyroko, jak i z Triplexa. E, w kolejnym odcinku będziecie mieli kostki właśnie z Triplexa, w tym macie właśnie Pyroko. Większość kostek, które są e, dostępne e, w Lidlu, znajdziecie na moim kanale. Wystarczy, że wpiszecie sobie, którą kostkę potrzebujecie e, i dopisujecie machony po prostu, albo machony, zestawy sylwestrowe Lidl, machony Lidl i Wam po-, powinniście sobie to bez problemu odnaleźć. Więc raczej kostki z dyskontów nie zmieniają swojej jakości, więc co roku tak samo strzela, więc możecie sobie zobaczyć, jak w zeszłym roku strzelało, więc w tym roku prawdopodobnie tak samo będzie strzelało. A ja po prostu dobrałem parę nowości i o jedną kostkę mnie pomęczyliście, więc też ją zakupiłem. Mianowicie chodzi o tego leśnego dziadka Gumbeka, więc tego dziadka też zakupiłem. Mamy chyba pierwszy raz w historii tego kanału i chyba pierwszy raz w dyskontach mamy typowo kątówkę. Chociaż nie dam sobie ręki uciąć, ale chyba kiedyś jak Jorge rządziło w Biedronce, oni chyba też kiedyś mieli jedną kątóweczkę, ale nie dam sobie ręki uciąć. W każdym bądź razie, e, jeśli pamiętacie jakąś kątówkę, to dajcie mi znać, jaka to była i kiedy możemy ją spotkać. Ja nie, nie przypominam sobie, rzadko się zdarza, że można dostać w dyskoncie właśnie kątóweczkę i w takim tym przypadku mamy właśnie e, legendę, legenda. Kurde, nawet taka nazwa, wiecie, jak, jak to prawdziwa legenda, nie? Dobra, ale zanim do tego przejdziemy, e, najpierw leśny dziadek, gum bac, szesnaście strzałów, kaliber około dwudziestu pięciu milimetrów, instrukcja jak bezpiecznie i prawidłowo odpalać fajerksy. Gramatura tego cudeńka, oczywiście kategoria F dwa, gramatura dwieście cztery przecinek osiem gram neku, plus minus dwadzieścia procent, no duża rozbieżność, plus minus dwadzieścia procent. E, ale cena, powiem Wam, przypuszczam, że ten leśny dziadek będzie tańszy, sześćdziesiąt pięć złotych za małą kosteczkę, dość drogawo, dość drogawo, powiem Wam. No ale nikt nie powiedział, że będzie tanio. Zobaczmy, jak leśny dziadek wygląda w środku. Leśny dziadek wygląda o taki oto sposób. Ląd podstawowy, ląd rezerwowy. Szkoda, że ee, na pierwszy rzut jest po prostu drucha zapalnika albo nachari zapalcze, priwit zapalcze, priwa zapalnica. I dopiero małym druczkiem jest system inicjujący rezerwowy, pierwszy system inicjujący. Pamiętajcie, odpalacie zawsze pierwszy system rezerwowy, jak to mówi rezerwa, jak coś pójdzie nie tak. Więc to tyle, jeśli chodzi o naszego leśnego dziadka. Odkładamy go na boczek. Przejdźmy sobie teraz może do e, Exclusive, Rocket Fire Exclusive. E, Rocket Fire, a tu jakiś samochód z jakimiś takimi, patrzcie, z jakimiś takimi wariatami na dachu. Tak ona się prezentuje, wygląda nawet dość fajnie. To pudełeczko takie fajniejsze jest niż w leśnym dziadku. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w środku. Zresztą legenda nie ma kartoniku. Legenda jest normalnie tak jak każda wyrzutnia, a tak to wszystkie z Pyroko to są w tych kartonikach. Eee, Ile zapłaciłem za legendę? Nie za legendę, tylko za Rocket Fire'a zapłaciłem sto dwadzieścia dziewięć złotych. Oczywiście miał być rabat minus piętnaście procent na wszystkie fajery i żadnego rabatu nie było. Nawet bym powiedział, że pani kasjerka się na mnie patrzyła, że ja kupuję fajerwerki w inny dzień niż tylko w Sylwestra. Tak, tak się na mnie dziwnie patrzyła, tak widać, tak no, chyba nie lubiła za bardzo fajerwerków. No ale to jej sprawa, nie moja. <laughs> Czy ona lubi, czy nie lubi, to nie, to nie, ja nie jestem pomidorową, żeby mnie lubić. Kupuję i koniec, kropka. Mogę, to mogę. E, tutaj gramatura jest e, czterysta dziewięćdziesiąt sześć gram neku, plus minus dwadzieścia procent, ale maksymalnie może mieć pół kilo. Czyli <laughs> ona ma czterysta dziewięćdziesiąt sześć i prawdopodobnie ma mniej niż czterysta dziewięćdziesiąt sześć, bo nie może mieć więcej niż pół kilo. Kategoria F dwa, zresztą sobie zobaczcie, tutaj tam jest u góry to na bazgrane. Dobra, cenę Wam podałem, e, ilość strzałów dwadzieścia dziewięć strzałów, tak dość nietypowo. Kaliber prawdopodobnie to będzie trzydzieści milimetrów. Nawet bym powiedział, że to takie trzydzieści dwa milimetry. No i tu mamy strzały proste, strzały kątowe. Nie zrywam wszystkiego. Eee, szkoda, że nie ma nigdzie strzałko, strzałki, którą są do widowni. Nigdzie nie ma takiej informacji, którą są do widowni. O, macie. Jest malutka informacja tutaj. Taka tyci mała piczka jest tutaj, że to jest wyrzutnia kątowa. No nie każdy zrywa górę, więc nie każdy będzie wiedział, czy są strzały proste, czy kątowe. W tym momencie, jeśli nie wiemy, że są strzały kątowe, no to pięćdziesiąt procent wyrzutni tracimy, bo to fajnie się na niebie rozłoży, będzie szeroka. W tym momencie, jeśli postawimy ją w poprzek, no to efekty się ułożą tak. Jeden na drugi ponachodzi i finito. Pomyślicie sobie, że jakieś kombo jest, a to zamiast tak się ładnie rozłożyć, będzie pst, tak. Przyda się jakakolwiek tu strzałka, którą stronę do widowni, czy tutaj nie ma kompletnie żadnej informacji, nie licząc tej małej mysiej piczki tutaj, że to jest wyrzutnia kątowa, ale nawet nie ma napisane, którą są do widowni, więc tutaj Pyroko i Lidl macie minusa jak stąd do Krakowa. Druga, ale dostajecie plusa za to, że w waszej gazetce, której oczywiście nie było w Lidlu, była informacja, jak bezpiecznie prawidłowo odpalać fajerwerki. Za, bym wam pokazał, ale akurat gazetek z fajerwerkami nie było, więc nie ma, widziałem to po prostu w gazetce internetowej. I minus oczywiście za, za to, że miał być rabat, a rabatu nie było, więc di, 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 di. Dobra. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o to. U góry na razie nie zrywam, bo oczywiście mogę, mogą się potem ląty pomylić, który ląd podstawowy, który rezerwowy. Odkładamy ją na bok. No i przechodzimy sobie teraz do legendy, coś o co najbardziej mnie prosiliście. I powiem wam, nie jest ciężko, jest leciutka, dwadzieścia pięć strzałów, kaliber dwadzieścia pięć milimetrów, cena sto dwadzieścia złotych. To też nie jest taka wygórowana cena, jak dwadzieścia pięć strzałów w dwudziestej piątce. E, ląd podstawowy, ląd rezerwowy, gramatura tego wynalazka e, to jest <clears throat> czterysta dwadzieścia jeden gram neku plus minus dwadzieścia procent, ale maksymalnie pół kilo. <laughs> Ale maksymalnie pół kilo może mieć.
I to tyle, co mogę na jej temat powiedzieć, więc kurde, wszyscy chyba czekają na tą legendę, więc ta legenda będzie odpalana i zobaczymy, jak ona się sprawdzi. No więc to tyle. Zapraszam Was po nowym roku do sklepu pirohit kropka p l, tam będzie wyprzedaż, można sobie fajerwerki kupić. Ja wiem, że niektórych, niektórzy, którzy by chcieli strzelać, ale warto sobie po prostu kupić za psie grosze, bo wiadomo, kolejny rok, kolejny sezon i ceny zaraz do góry, więc przypuszczam, że w styczniu najlepiej sobie się obkupić fajerwerkami. No i zapraszam Was do podpisywania petycji u straganiarzy. I to tyle, a więc petycji oczywiście w sprawie obrony fajerwerków. Dobra, lecimy z testem.
Tyle stopni.
Dobra, Andrzej, od, odpalaj leśnego dziadka, odległość pięćdziesiąt metrów.
Ile stopni?
Gumbek. Zobaczymy gumbeka. Później będzie legenda i na końcu wyścigóweczka.
Kierunek wiatru.
Co?
Dobra, leci.
Zaraz zobaczymy leśnego dziadka. O! Dobre dupnięcie. No. O, jeden sensowny. Dwa po, trzy pociski słabe były. Trzy pociski słabe były, reszta takie naprawdę zdrowe dupnięcie miały.
Nie było złe, nie było złe.
Takie małe piździdło.
No, jak na takie małe to fajne. Dobra, dawaj teraz legendę. Ale powiem wam, drogawo. Do pięciu dych bym za to dał.
A właśnie chciałem pytać, jaka cena, jaka cena.
Dawaj legendę. Najważniejsza informacja, to nie była promocja w Lidlu, tylko w Aldi. Minus piętnaście procent, więc się pomyliłem. Żebyś tam mnie potem w komentarzach nie pisali. Po, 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 po. O kurde, ale ładne migotanie. Wow! Ale wysoko strzela bardzo. O! Ładna.
Powiem ci, że do jakiegoś, jak tak robi ktoś sobie pokazik, to spoko, spoko.
No. Ty, ale to jest pierwsza taka typowo kątóweczka. Dawaj formułkę.
Ale fa fajna.
Bardzo wysoko strzelała, efekty niczego sobie, takie kurde.
Jak ktoś sobie robi taki podstawowy mały ten.
Tak, gdzieś w środeczek stawić.
O, Andrzej samochodzika odpalił. Tu trzydziestka jest już. Ło! Bardzo wysoko strzela. Ale te efekty nie są szczególnie duże. I nie są głośne. Tak niby seriami strzela, ale takie lecą wysoko.
Ale efekty są takie.
Ale... Ale tak, jak na trzydziestkę leciały wysoko pociski, ale tak waliły...
Huk, huk.
Legenda już lepiej waliła od tego.
No.
Kątówka ładniejsza była.
A efekty, efekty, efekty też takie rzadkie.
Kątóweczka była lepsza. Znaczy, no efekty małe były, jak na ten kaliber to efekciki małe. No plus taki, że wysoko leci, no ale no, legenda też wysoko waliła. I według mnie legenda mistrz. No i, i leśny dziadek.
Legenda, sam bym do jakiegoś e, takiego małego pokaziku mógł do, dołożyć.
No i no dziadek przede wszystkim, <laughs> gumbek. Fajnie, tylko on drogi jest.
Dziadek. Jak, Andrzej, jak ci wpadł? Powiedz mi.
Legenda fajnie wypadła. A to to strasznie dziwnie strzelało.
No legenda...
Po dwa, po trzy pociski na raz.
To takie jakieś nie wiadomo co to było. I tak jak na ten kaliber...
Trzeba zobaczyć, czy wszystkie wyleciały. Może kurde jakieś to jest trafne.
I jak na ten kaliber... Jak na ten kaliber to to biedne strasznie było. Więc to według mnie dostaje to takie pięć na dziesięć. Za sto pięćdziesiąt złotych to to mizernotka straszna.
Uuu, nie jest słabe. Wszystkie wyleciały?
Eee, legenda zasługuje na taką ósemeczkę z minusem. Bo to pierwsza to chyba taka oficjalna kątówka. Chyba nie mieliśmy nigdy kątówek, nie? Z dyskontów takich typowo.
No, w Biedronce miałeś kiedyś Jorga tego.
A.
Termopila.
No i, i leśny dziadek fajnie walił. Tylko to on sześćdziesiąt pięć złotych. No ale już z takich małych kostek, no to dziadek robi największą robotę.
Kurde, tutaj boję się zajrzeć.
Grzesiu patrzy czy...
Mam wątpliwości.
Co tam patrzysz, do pieca wrzuci się spali.
Lód jest na tym, na wodzie. Bo słyszałem, jak się odbijały te.
Tak?
Gruź, gruź się odbił.
O kurde. No to co, petarda na lód. <laughs> Dobra. No to tyle. No to jedynie co polecam, no to dziadek, tylko on trochę drogi i legenda, a tamta to...
Ale wyleciały wszystkie, ale Andrzej ma rację. A legenda ile? Andrzej miał rację, ona...
Co? Legenda ile? sto dwadzieścia.
Ta strzela trochę jak chciała, tu po dwa, tu po trzy.
No ale tamtą se...
Ale jakby, jakby promocję zrobili, to by można było ją wyrwać.
Do... Tak, jakby promocja była, ale to to nie.
Bo to nie.
Leśny dziadek na siódemkę, siódemkę, legenda, ósemka z minusem. To tyle. Trzymajcie się i w następnym odcinku będzie Triplex. Elo.